Cześć Wam. Tak jak obiecałem, kolejny filmik już z nadwody. Jesteśmy na prywatnym łowisku ROKITNICA, niedaleko Łasku. Dzieciaki właśnie buszują. Jest coś koło godziny 7 rano, niedziela. Jesteśmy tu od wczoraj. Wczoraj nic nie nagrywałem. Byłem po nocy trochę zmęczony. Nie miałem po prostu ochoty. Dzisiaj rano kawka, jedzenie dla dzieciaków. O, właśnie, Adasiek. Dzień dobry. <laughs> Cześć. No i co? No i tak przy kawce, o, tutaj jeszcze druga moja pociecha, Madzia. <laughs> Przy kawce mówię, nagram coś tam, żebyście wiedzieli mniej więcej. Dzień dobry. A więc tak, łowisko. Dobrze, ale Adasiu, zaraz później ci nagram jeszcze raz, ok? No. Łowisko to jest jak gdyby składa się z paru stawów. Kiedyś to były stawy hodowlane. Teraz jeden taki duży staw to jest około, znaczy ponad 3 hektary. Jest zrobiony na typowo karpiowy. No, cały czas jakieś piki. Tak, ten jeden duży jest typowo karpiowy. Panuje tutaj zasada złów i wypuść. Haczyki bezzadziorowe oczywiście. Jest potrzebna mata do odhaczania ryb. Najlepiej taka troszkę większa, nie te takie małe, prostokątne, bo No są tutaj duże ryby. Zresztą wczoraj rano byliśmy przykładem, jak jeden z panów wyjął tutaj dziesiątkę i okazało się, że złamany podbierak i za mała mata. No właśnie, takich rzeczy tutaj właściciele chcą uniknąć. Szkoda ryby, po prostu szkoda ryby. Jeżeli chcecie się wybrać, to lepiej zainwestować troszkę więcej pieniążków w lepszą matę, w lepszy podbierak. Nie narażać tej ryby, bo to są pieniądze właścicieli, oni tej ryby nie mają też za darmo. Ale dobra, nieważne. <clears throat> Są tutaj większe rybki. Amur 16 kg, który był wpuszczony w tym roku. Największy. Później tam jest chyba 13 albo 14 kg. No, tych mniejszych też jest sporawo. Karpie. Około chyba 12 kg to jest największy. Takie siódemki, ósemki, piątki. No, trafiają się prawie, prawie za każdym razem.
I inne różne numery.
Tak jest. Co tam? Jest jeszcze wpuszczony lin. Ciężko z tym linem tutaj, żeby go tam jakoś wyhaczyć. Zresztą to jest taka, można powiedzieć, poboczna rybka, gdzie jak ktoś przyjeżdża na karpia, to no wiadomo, karp i amur, tak? Drugie łowisko obok tutaj, znaczy drugi staw, <clears throat> mniejszy, tak z połowa tego, z 1,5 hektara może troszkę więcej, jest typowo takim łowiskiem pikowo-koszykowym. Tam nie ma żadnych jak gdyby takich zasad regulujących, nie wiem, tam mata, podbierak i tak dalej, i tak dalej. Nie ma czegoś takiego. Można wejść z marszu, łowić tu na tym dużym karpiowym. Jeżeli się rozchodzi o wędkowanie w ciągu tygodnia, to ok, z marszu można spokojnie sobie wejść. W ciągu tygodnia, w weekend może być problem. Lepiej dzwonić do właściciela i rezerwować przykładowo miejsca. Wtedy mamy święty spokój, że na pewno to miejsce będzie i takie, jakie chcemy. Później tam może się przejdę troszkę po łowisku, wam pokażę, jak to tak mniej więcej łowiska, stanowiska wyglądają z bliska. Są dwa takie <clears throat> stanowiska, jak gdyby krańcowe, czyli jedynka i czternastka.
Tata, założyłem sobie kapelusz.
Dobrze, kochanie. Gdzie na jedynce jest postawiona przyczepa do użytku łowiących, oczywiście za opłatą, a na czternastce jest postawiony kiosk, gdzie też można go wypożyczyć za drobną opłatą.
O tyle fajnie, że tak jak ja przykładowo z dzieciakami przyjechałem dzisiaj, to do przyczepy dzieciaki, nie ma tam jakichś żadnych problemów, że przykładowo deszcz nas zastanie albo coś takiego, tak.
Mogę iść do Wojtka?